Robimy wszystko, żeby nam się chciało żyć. Wzmacniamy się, pokazujemy się, że jesteśmy piękne.
I to Lidia Bukowska chce przekazać uczestniczkom projektu Chce się żyć, dedykowanego kobietom, u których zdiagnozowano nowotwór. Sama od ponad roku walczy z rakiem.
Widzę, że kobiety są bardzo załamane podczas leczenia, zamykają się w sobie, zamykają się w swoich domach, są załamane tym, jak wyglądają, wpadają w depresję i postanowiłam im pomóc.
Wśród pań, które zgłosiły się do udziału w projekcie, jest Anna Urbańska, u której chorobę zdiagnozowano w listopadzie.
Przede wszystkim to wsparcie jest takie ważne tutaj, że jesteśmy w środowisku kobiet z, z podobnymi problemami, które tak samo jak my optymistycznie patrzą w przyszłość i się nie załamują, nie poddają chorobie.
Celem projektu jest poprawa kondycji psychicznej pacjentek oddziałów onkologicznych, ale nie tylko. Ma także wymiar zewnętrzny. Kobiety będą mogły skorzystać z profesjonalnych usług fryzjerów, kosmetyczek i makijażystek.
Dla kobiet na pewno jest to coś bardzo potrzebnego im, szczególnie kiedy może ta ich kobiecość troszeczkę zmienia się, kiedy tracą włosy, kiedy choroba przytłacza.
Na ten moment zgłosiło się dziesięć pań. Jak potwierdzają organizatorzy, lista nie jest zamknięta i kobiety mogą nadal się zgłaszać.
Chciałabym po prostu taką mieć e, całościową metamorfozę. Tak naprawdę nie ma dla mnie znaczenia, jaka to będzie, tylko chciałabym zobaczyć, jak to, jak to się będę zmieniała. Tym bardziej, że na razie na mojej głowie jakby naturalnie nic nie możemy pokombinować, tylko trzeba jednak to peruki zastosować.
Projekt nie jest ograniczony czasem. W każdej chwili można do niego dołączyć. Aby to zrobić, należy zgłosić się do Fundacji Pomocna Mama. Przygotowała Anna Kowalik.